Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku, jak widzicie. Jesteśmy tutaj, zbudowałem w tym miejscu, właśnie w tym miejscu zbudowałem farmę jednocześnie zboża i owiec i krów. Ale najpierw pójdziemy tutaj, do farmy expa. No, cztery. Już siedem expa mam. No. Nie dochodzi tu. Mhm. Okej, no. Tu była. Tutaj jest farma expa. E, coś jest nie tak. Coś poszło nie tak. Więc teraz robię cięcie. Jak widzicie, tutaj jest nasza farma expa. Dalej się przepala. I jednocześnie można sobie expa do, dorobić. A jeszcze to. To skończyłem z farmy. Teraz pójdziemy do góry i tu. No. I teraz wszystko nam spływa ładnie. Wszystko nam ładnie spływa. Możemy teraz to wyłączyć. O no właśnie, ten. Trzeba jeszcze owce rozmnożyć. Mm, mm. Tak, rozmnażamy owce. Jak najmniej, jak najwięcej małych owcząt. No. Teraz krowy.
Krowy już oswoiłem. No, to dobrze. Teraz można iść na dół. Aż tyle tego. Patrzcie, i teraz tutaj są małe. I tutaj działa to tak. No i ten muszę nacisnąć tak. I tak, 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 tak. No. I jak widzicie, mam tutaj dużo mięsa. Wezmę sobie ten, owcze mięso. Duża owca? Jak duża owca, to się spala. No. I tak wygląda ta farma. To odkładam na miejsce. Tutaj jest farma. I jeszcze raz. No. Już mam siedemnasty level. I teraz robię. I teraz pójdziemy gdzie? Pójdziemy zobaczyć do farmy złota. Tutaj portalem pójdziemy. Jak widzicie, to już nie ma farmy złota. I teraz wspinamy się po drabince. Modlę się, że nie będzie tu gasta. O. Tutaj jest farma złota.
No. O. Już się pojawiły zombie. Tutaj jest taka platforma. O, zobaczcie, ile zombie. I nie tylko. A się zombie pigmenów. I wszystko leci. I teraz znowu. I teraz powinni pójść tam do portalu. I jeszcze raz. No. Trzeba tylko trochę tutaj podskakać. I znowu można schodzić. O. Teraz trzeba pierwszego lepszego uderzyć. O. Okej. Następnym razem będę musiał bardziej ubezpieczyć to, aby mnie po pierwsze nie zaatakował, po drugie, żebym nie spadł. No. Ale teraz robimy cięcie. No. Jak widzicie, już jesteśmy na, już jesteśmy tutaj i wystarczy tylko zjechać. Na szczęście nie, nie zginąłem, na szczęście. I patrzcie na to.
I znowu robię cięcie. I spotkamy się za godzinkę, a czyli dla mnie to będzie godzinka. Ile w godzinkę uda się? Nie wiem, czy widzicie, ale o, ile ich tam jest. Więc teraz lecimy na dół, znowu. Już godzinka minęła. Gdzieś tak. Godzinka gdzieś tak minęła. I teraz patrzcie na to. Mamy już dwudziesty czwarty level. Może uzbieram pięćdziesiąty level, potem setny. Za pomocą tej maszyny, za pomocą tego wszystkiego na pewno to mi się uda. No. I po drodze możemy się udać do farmy szkieletów. Wiem, że słabo widać. O! Jest drabinka. O! Tutaj możemy tak z bliska oglądać.
Aż tyle kości? No. Wiem, że to mało. Może nie biję rekordów moich. No nie. I to jest przejście. Nie wiem, dlaczego nie oświetlone jest tutaj nigdzie. No. I tutaj się można iść. I tak dalej. Gdzie tędy wyjdziemy? O! Jestem pod swoją bazą. Uff. O! To jest takie zabezpieczenie przed potworami. O! Tutaj jest nasza kowadłownia. Może się uda to coś założyć na naszą zbrojkę. Lub to coś na... Może na miecz. Teraz zbrojka. Są tylko trzy, ale... Nie. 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 Więc to nie ten. Nie, nic nie działa.
I tu będą tak. No. Trochę poenchantowałem. O. A tutaj jest nasza... Nasza przyszła. Tutaj będzie nasza przyszła. Szła ta. Farma, nie farma, tylko potiarka. Nasza przyszła potiarka tutaj będzie w tym miejscu. Na razie mam tutaj jedną miksturkę. A tutaj jest magazyn. O, żelaza mamy tak mało. Diamentów mamy trochę więcej. Złota mamy uhuhu. I tego uhuhu. Najwięcej to chyba mamy złota. I mięsa. Różnego rodzaju. Czekaj. O. Tutaj jest zbroja, okej. Zostawię sobie tu na wszelki wypadek. Bo, bo dorobiłem kolejną zbroję, żeby mieć tak na wszelki wypadek. I może w przyszłości powstanie zbrojownia. Czekajcie, czy mam coś do przepalenia? Nie. Może w przyszłości powstanie też farma żelaza. No. Więc to już był koniec tego odcinka i żegnam.